My się wciąż całujemy. Dr Jim Richards, rozdział 9. Na co ci to wyszło? Ktoś powiedział, ćwiczenie nie czyni cię mistrzem ani doskonałym, ale to się na zawsze ustala. Te rzeczy, które czynimy, stają się bardziej konkretne i trwałe za każdym razem, kiedy je powtarzamy, niezależnie czy są skuteczne, czy nie. Dla mnie jednym z najsmutniejszych widoków na całym świecie jest ktoś, kto jest szczery w swoich postępowaniach, a jednak źle czyni. A dlaczego? Bo taka osoba coraz bardziej stara się robić te niewłaściwe rzeczy. Czasami wydaje się, że tacy ludzie bardziej pragną mieć rację, niż osiągnąć właściwy skutek, bo ciągle zakładają, że mają rację, bo ich potrzeba, aby usłyszeć, że wszystko robią w porządku, napędza ich działania, ciągle starając się robić rzeczy w niewłaściwą stronę i czasami nawet pogarszając ich problem. Więc głównym problemem jest fakt, że ich działania opierają się na założeniach. Mając to na uwadze, co robisz, aby zainicjować miłość w twoim związku? Czy te wysiłki wynikają ze znacznej komunikacji z twoim partnerem, partnerką, czy raczej z twoich założeń? Czy kiedykolwiek pytałeś tę drugą osobę, czego on, ona pragnie? Czy pytałeś, jakie twoje wysiłki sprawiają, że twój partner albo partnerka czuje się dobrze? Dlatego zapytam cię, na co to tobie wychodzi? W jaki sposób to u ciebie działa? Czy twoje życie i twoje małżeństwo zmierzają w kierunku, w którym chcesz, żeby zmierzały? Czy widzisz pożądane rezultaty? I czy odkryłeś klucz do otwarcia drzwi uczuć i namiętności? A może czujesz się sfrustrowany i niedoceniony? Na co to tobie wychodzi? Czy chcesz mieć rację, czy raczej chcesz być szczęśliwym? Większość z bólu, którego doświadczamy, pochodzi z tego, co postrzegamy jako brak doceniania. Kiedy ludzie nie wyrażają uznania dla naszych wysiłków, starań, nie czujemy się docenieni, czyli agape. Wtedy nasze reakcje na nich stają się negatywne. Często jest to początek trwałego całe życie syndromu wysiłku, frustracji, odrzucenia i bólu.
Musimy zdać sobie sprawę, że dana osoba może cenić nas, ale nie doceniać naszych wysiłków. Czasami, gdy nalegamy na okazywanie miłości na swój sposób, druga osoba odbiera to jako manipulację lub nieczułość. Prawdą jest, że twój małżonek nie docenia twoich wysiłków. Doradzałem wielu zagniewanym parom. Uczucia dezaprobaty wobec ich wysiłków zawsze doprowadzały ich do wielkiego oburzenia. Setki razy widziałem, jak jedna strona mówiła do drugiej: nasz związek to nie jest to, czego chciałem, czego chciałam. A druga, oślepiona gniewem, odpowiadała: nic dla ciebie nigdy więcej nie zrobię, jeżeli nie docenisz to, co już uczyniłem. Dlaczego? Dlaczego nasi partnerzy mieliby doceniać nasze wysiłki? W końcu nie ceniliśmy ich uczuć na tyle, aby pytać ich, co dla nich jest ważne. Nie pytaliśmy ich, co sprawiłoby, aby oni poczuli się wyjątkowi i kochani przez nas. Raczej my w naszej arogancji powiedzielibyśmy: oto co ja chcę dla ciebie zrobić, więc to powinno tobie wystarczyć. Nie, nie wystarczy. Więc moje pytanie brzmi, i na co ci to wychodzi? Czy chcesz robić to, co zawsze robiłeś, z tymi samymi frustrującymi rezultatami? Czy chciałbyś spróbować czegoś innego? Niestety, więcej osób woli mieć rację, niż być szczęśliwymi. Jedno z najczęstszych pytań, jakie zadaję podczas poradnictwa małżeńskiego, brzmi: co mógłby zrobić twój partner, abyś poczuła się kochana i chciała z nim zostać? Odpowiedzi, które otrzymuję, są zazwyczaj niewiarygodnie proste. Nie mogę uwierzyć, że ludzie są gotowi na rozwód, skoro rozwiązanie jest tak łatwe i w zasięgu. Więc w tamtej sesji poradnej otrzymuję zgodę od osoby, która mówi, że chce uratować małżeństwo. Osoba zgadza się okazywać miłość w sposób, który ceni jej partnera. Zwykle para wraca tydzień później, aby ocenić, co się stało. Rzadko zdarza się, aby dana osoba zrobiła cokolwiek z tych rzeczy, o które prosiła. Kiedy pytam, dlaczego nic nie zrobiłeś z tych rzeczy, które sprawiłyby, aby twój małżonek lub małżonka poczuli się przez ciebie kochani? Odpowiedzi są różne. Czasami słyszę, dlaczego ja mam robić te rzeczy? A co z nim albo z nią? Co ona lub on zrobi?
Najczęstszym niestety jest jednak to głupota. Dlaczego ona chce, żebym ja to robił? To nie ma dla mnie żadnego sensu. Dlaczego ja muszę pozbierać po sobie ubrania? Pracowałem cały dzień. Czy to nie jest jej praca? Cóż, wtedy pytam, a jak ci się podoba takie podejście? Czy kiedy na samym początku jej to wyjaśniłeś, czy ona się wciąż w tobie zakochała? Kiedyś usiadłem z jedną z moich córek i jej mężem, kiedy pracowali nad niektórymi z tych bardzo podobnych problemów. Miała ona małe dzieci, którymi musiała się opiekować każdego dnia. Naturalnie chciała, aby mąż częściej po sobie sprzątał. Wyjaśniała, że potrzebuje pomocy w wychodzeniu z dwójką małych dzieci. Ona mówiła, nigdy nie widziałam, żeby moja mama sprzątała po moim tacie. Kiedy on zmieniał ciuchy, wkładał je naturalnie do kosza z ubraniami, do prania, a kiedy wychodził z wanny albo prysznica, zawsze odkładał ręcznik, gąbkę i mydło tam, gdzie powinny być. A jej mąż spytał mnie, nie uważasz, że to było zadanie Brendy, zwłaszcza, że ona nie pracowała i zostawała w domu? Odpowiedziałem, jasne, że to jej zadanie, ale my mieliśmy piątkę dzieci i duży dom. Za każdym razem, kiedy sprzątałem po sobie, wiedziałem, że to było dla niej pomocne. Teraz, kiedy nasze dzieci są już dorosłe i ma wiele mniej zajęć, wtedy ona to szczególnie docenia, bo to jest akt miłości. Kiedy jeden z partnerów chce robić tylko to, co ma dla niego sens, w takich przypadkach ci ludzie chcą miłości na swoich warunkach, według ich definicji, a nie Bożych. Chcą tego, co uważają za sprawiedliwe, czego Bóg nigdy nie bierze pod uwagę w swojej miłości do nas. Tacy ludzie wolą mieć rację, niż się poświęcić, wyjść poza strefę komfortu i robić to, co ktoś inny ceni. Wolą mieć rację, niż być szczęśliwymi. Miłość jest zawsze motywowana tym, co przynosi wartość i szacunek dla drugiej osoby. I ponownie moje pytanie, na co ci to wychodzi? Czy twoja upartość daje ci to, czego chcesz? Nie. Więc po co dalej próbować czegoś, co nigdy nie działało i nigdy nie zadziała? Więc zrób to, co rzeczywiście zadziała.
Miłość agape ceni osobę. Podobnie, jeśli naprawdę cenię cię jako osobę, będę cenić to, co ty cenisz. Będę cenić to, co przynosi tobie szczęście i szacunek. Nie musi to mieć dla mnie żadnego sensu. Ze względu na pozytywny wpływ na ciebie zyskam wartość tego, co ty cenisz. Bo moja wartość dla ciebie sprawia, że widzę rzeczy w nowym świetle. Moja żona kocha biżuterię. Ja nie lubię. Nie ma to dla mnie żadnego sensu i wartości. Możesz kupić cyrkonię sześcienną, która wygląda jak prawdziwa, o wiele taniej. Więc po co marnować pieniądze? Moja żona potrafi rozeznać fałszywy diament w mgnieniu oka. Próbowałem przekonać ją do mojej logiki, ale tego nie kupiła. Na początku naszego małżeństwa, kiedy byliśmy niesamowicie spłukani, nie miałem pieniędzy, żeby kupić jej ładną biżuterię i ona mnie wcale nie naciskała. Wiedziała, że nie mamy pieniędzy. Doceniała mój wysiłek, kiedy kupowałem jej kwiaty i piękną kartkę, ale to nie miało dla niej większej wartości. Na początku czułem się zrozpaczony. Sam wywierałem na sobie presję, której ona nie tworzyła. Zamiast tego tworzyłem ją z moich własnych uczuć porażki jako mąż i żywiciel rodziny. Biblia mówi, że wiara działa przez miłość. Zobacz Galacjan 5:6. Kochałem moją żonę i wiedziałem, że Bóg mnie kocha. Dla mnie oznaczało to, że istniał sposób, ale ja go nie widziałem. Użalanie się nad sobą kusiło mnie, abym się martwił i szukał winy u niej, aby usprawiedliwić moje problemy finansowe. Nie chciałem jednak żyć w użalaniu się nad sobą. Chciałem, aby moja żona miała rzeczy, które przyniosły jej przyjemność i spełnienie. Pewnego dnia, gdy zbliżała się szczególna okazja, zabrałem ją do bardzo ładnego sklepu jubilerskiego. Obejrzeliśmy całą piękną biżuterię. Bardzo chciałem jej coś kupić, ale nie miałem pieniędzy ani żadnych kredytów. Po pewnym czasie ona była gotowa opuścić ten sklep. Ale ja zapytałem, co ci się tutaj najbardziej podoba. Potem zapytałem, czy chciała, abym jej to kupił. Wiedziała, że nas na to nie stać. Mimo wszystko dałem jej opcję. Wolałabyś, żebym ci kupił coś, na co mnie teraz nie stać, czy wolałabyś, żebym wziął pieniądze, które miałem wydać i odłożył je na pierścionek? Tamtego dnia kupiliśmy bardzo ładny pierścionek na raty.
Ona była taka szczęśliwa. I za każdym razem, kiedy miałem troszkę dodatkowych pieniędzy, płaciłem za niego i po kilku miesiącach go otrzymaliśmy. Brenda uwielbiała go, ale najbardziej podobało jej się, że przezwyciężyłem swoje kompleksy na punkcie biżuterii i dostrzegłem przyjemność, jaką to jej sprawiło. Przez wiele lat kupowałem jej ładną biżuterię na raty i jestem bardzo wdzięczny, że dziś mogę sobie na to pozwolić. Cieszę się jednak, że nie czekałem aż do dziś, żeby to uczynić. Przede wszystkim cieszę się, że nie pozwoliłem, aby moje osobiste kompleksy przeszkodziły mi w wyrażaniu mojej miłości względem mojej żony w sposób, którego ona ceni. Kupowanie biżuterii nadal nie ma dla mnie żadnego sensu. Posiadanie szczęśliwej, wrażliwej żony ma wiele sensu. To samo odnosi się do mężczyzn i ich potrzeb. Większość biżuterii, którą jej kupiłem, była szczególnym wyrazem mojej miłości do niej. Za każdym razem, gdy nosi jakąkolwiek ze swojej biżuterii, porusza to w niej coś, co sprawia, że czuje się wyjątkowa. Wyraża miłość wykraczającą poza słowa. Przekazuje fakt, że cenię ją na tyle, aby usłyszeć i uszanować to, co ona ceni. Jedną z najbardziej wyjątkowych rzeczy, jakich doświadczyłem w związku z tym rodzajem miłości, była kwestia osobistego dobrobytu. Dorastałem z mentalnością ubóstwa i biedoty. Zawsze czułem się winny, gdy miałem coś cennego, ładnego. Sukces wydawał mi się pogonią za ego, który służył tylko do zepsucia mojego serca. I takie negatywne myślenie wpływało na każdy obszar mojego życia. Moje problemy z pieniędzmi mogły uniemożliwić mi znalezienie sposobów na wyrażanie mojej miłości względem mojej żony i mojej rodziny. Miłość jednak sprawia, że chciałem dać mojej rodzinie lepsze życie. To miłość dała mi siłę, aby stawić czoła moim problemom z ubóstwem i z dobrobytem. Teraz miałem powód, by prosperować poza zasięgiem mojej dotychczasowej mentalności. Kiedy byłem zmotywowany, aby dać mojej żonie to, co najlepsze, zdałem sobie sprawę, że miłość Boga do mnie była o wiele większa. Chciał, żebym miał to, co najlepsze.
Muszę powiedzieć, że to nowe myślenie bardzo wiele dobrego wprowadziło do mojego życia. Mam żonę, która mnie kocha i docenia, a ja byłem w stanie stawić czoła poważnej przeszkodzie, która tkwiła głęboko w mojej rodzinie od wielu, wielu pokoleń. Wiara działa przez miłość. Miłość do naszych małżonków może dać nam siłę, aby stawić czoła problemom, które wcześniej były ukryte i usprawiedliwiane. Miłość rozciąga nas, abyśmy uwierzyli Bogu w nowych obszarach. Istnieje niewiele obszarów mojego życia, które nie zostały rozciągnięte z powodu miłości, którą dzielę wraz z moją żoną Brendą. Więc muszę stwierdzić, ja z tym wyszedłem wspaniale. Jak twoje wysiłki działają na twoją korzyść? Czy robisz rzeczy, które wydają się niedoceniane? Czy pytałeś twojego partnera, co by mu się spodobało? Jeśli jest to poza twoim zasięgiem, czy modliłeś się i planowałeś sposoby, aby to osiągnąć? Czy uważasz, że bardziej zależy ci na tym, by mieć rację, niż na spokojnej, pełnej miłości atmosferze? Jeśli to, co robisz, nie działa, zapytaj twojego małżonka. Pozwól jemu albo jej powiedzieć, co zadziała, a następnie zaufaj Bogu, że obdarzy cię swoją łaską i rozciągnie ciebie poza miejsce, w którym w tej chwili jesteś.